Jak pomocy udzielić. Dzisiaj było sztuczne oddychanie. Na manekinie. Każdy robił. Ja powiedziałem, że nie będę robił, bo mam kolana po operacji. Jak pyta się, pan chodzisz? My tak, chodzę. Ale klękać nie będę. Później egzaminy były, były, były testy. Test zdałem na czwórkę. Wystarczy. Czwórkę dostałem z testów. Trzeba było później po, po szkoleniu były egzamin był pisemny. I dostałem czwóreczkę. I bez, i bez klękania się było. Ja starszy facet, żebym ja klękał? Hmm. Sztuczne oddychanie na klatkę. Każdy po dwie minuty. Ja powiedziałem, że nie będę klękał, bo mam kolana po operacji. A on mówi, pan chodzisz? Mówię, tak, chodzę. A mam sztuczne kolana. Nie mogę klękać. A, da, a do oddychania muszę klęknąć. A ja nie mogłem. Przeprosiłem go. Powiedziałem, bardzo przepraszam, nie mogę klęknąć. A chodzisz pan? Chodzę. Hmm. Ale klękać nie będę. I koniec. I nie robiłem sztucznego oddychania. Ja emeryt mówię. Ja mam klękać? Przed manekinem? Hmm, nawet nie mam mówię. To innego jakby to człowiek był z krwi i kości, a nie ma pod manekinem. A manekin po to, żeby ludzi nauczyć, jak ratować człowieka. Jak leży przykładowo, nie oddycha. Hmm. I nie mówi, jak to sprawdzić, a jak oddycha. I nie mówią, przyłożyć telefon można, przyłożyć tak, przyłożyć tak. Ale zdałem na czwórkę. Czwórka jest też dobry wynik.
Bardzo dziękuję. W domu takie zimno, a na dworze ciepło. Ja pierdolę, ja się trzęsę. Ja zaraz, zaraz pójdę do tego domu na dwór. Posadzę cebulę. To już w tunelu mogę zasadzić cebulę. No, też można. Szybciej będzie rosła. Mlaskasz? A ty nie chcesz zamlaskać? Żona, jak cię pie-, pieprzę w mordę, to nie mlaskasz? Bo ile jak jesteś żonaty. Tylko udajesz. Dzieciaki ustawiają sobie zdjęcia. Truskawka. Zdjęcia wstawiają i chcą, chcą być dorośli. No, jak to jest? <laughs> Tak. Bigos z leczem. Tak zwany kogiel-mogiel. Mm. Mm. Pycha. Muszę wy, wy, wysmakać te patelnię. Przez osiem godzin nic nie jadłem. Wyobrażacie sobie? Przez osiem godzin ludzie wychodzili na przerwy, jedli, a ja nie. Kogo to obchodzi? Ciebie. Bo przyszedł i słuchasz. Ciebie to interesuje, widzę. Ja jestem straszny? Spójrz na siebie, jaki ty jesteś. Spójrz na siebie i oceń się, czy jesteś straszny, czy nie. Że jestem zapuchnięty? To te zatoki. O. Cały jestem w ropie.
Nie oddał. Nic mi nie oddał. Część się sobie weźmie, a część mi odda. Mmm, pycha. Luks. Już się najadłem. Ale bo, a jeszcze nie, nie dopchałem. Jeszcze coś bym zjadł. Tylko musi się wysmarkać. Bo mi ropa leci do gardła. O. Pełne gęby ropy. Tak. W poniedziałek idę do angiologa, to mi ściągną strzykawkę. Strzykawka będzie taka długa, na osiemnaście centymetrów i mi wsadzę tam w nos. Dziop! I ściągnął. Bryczek bryczki. Bryczek bryka. Nie wiedzieliście o tym, że bryczek bryka? Nogi mi zrobili, teraz mam po operacji. I brykam. Mam sześćdziesiąt cztery, prawie pięć lat, bez dwóch miesięcy. siedemnastego maja będę miał urodziny. I brykał będzie brykał. Lugi nic mi nie oddał. Nic. Nic mi nie oddał. A reszta ma gubernator. Lecimy. Nie oddali mi jeszcze kasy. Tak. Jeszcze muszę coś zjeść, bo głodny jestem. Jeszcze muszę coś zjeść. Jak nie zjem, to chory jestem. czternasta dziewiętnaście, muszę coś... O!
O, mam dobre jedzenie. Gniazdka z łososia. O, to będzie dobre chyba, nie? Łosoś, masełko i chlebek. I herbatka. I będzie git. Kuku, co to za film Lugi nagrał? Hmm. Jak przyjedziesz, to pójdziemy na ryby. Zobaczysz, jakie koluchy. Większe od tego. Takie. Muszę ich pójść nakarmić, bo głodne są. Masełko. Chlebek. Trzeba posmarować. Muszę coś zjeść. No to, to, to całe nic. To jadłem cały dzień. Prawie. W uchu, w uszu gdzieś się huczy. Tylko nie wiem co. Co. Nie wiem, co to mi huczy. Jeszcze troszeczkę masełka. To nie masełko, tylko margarynka. Na, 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 na. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę, bo bez nogi, bo bez nogi żyć nie mogę. No tak. Niedługo emeryturka. I co? Pójdziemy na emeryturę. I co będziemy robić na emeryturze? Jak myślicie? Co ja na emeryturze będę robił, jakbym poszedł? Co bym robił na emeryturze, jakbym poszedł? Powiem wam tak. Hmm. Co ja będę robił na emeryturze, jakbym poszedł? Wow. Łosoś. Jest jeszcze źle. Wykup zrobiłem. Łososia? Wędzonego. Jak to jeść? Ja to robię o tak. Żeby nie uciekało. Jeszcze ścisnę. O. To jest dopiero jedzenie.